Cześć! Właśnie jesteśmy w trasie, więc dzisiaj nadajemy tak troszeczkę z parkingu w samochodzie, ale w trasie, jak się jedzie właśnie po autostradach, trzeba koniecznie czasem się zatrzymać, żeby rozprostować kości. No i coś zjeść, czy po prostu się czegoś smacznego napić. No i dzisiaj mam taką fajną przekąskę, <laughs> którą chciałabym Wam pokazać. Jest to przekąska jak najbardziej uzasadniona we Włoszech, a jest to Nutella. Dokładnie jest to taki fajny zestaw, zresztą zaraz mogę Wam pokazać. Widać? Plus minus. To taki fajny zestaw. Są tutaj paluszki grissini, Nutella i taki odpowiednik iced tea, taka herbata na zimno. Jest to fajny zestaw, który się sprawdza w trasie, <laughs> bo mogę go sobie jeść, te paluszki grissini i Nutella i do tego taka herbatka. Na początku w ogóle myślałam, że to jest też jakiś takie czekoladowe mleko, czy mleko o smaku Nutelli, ale nie, jest to po prostu herbata. Może nawet i lepiej, bo po słodkiej Nutelli z paluszkami to można by zasłodzić się po maksie. Ale w zasadzie dlaczego pokazuję Nutellę? A dlatego, że może nie każdy z Was wie, chociaż pewnie część osób kojarzy, że Nutella wywodzi się z Włoch. Nutella wprowadziła na rynek firma Ferrero i w ogóle pierwszym produktem tej firmy był taki jakiś mus czekoladowo-orzechowy, który był pierwowzorem dla Nutelli. No i tutaj we Włoszech Nutella jest wszędzie. Po prostu na początku to tak aż dziwiliśmy się, takie są wielkie plastikowe słoiki wszędzie, przy każdym punkcie z naleśnikami, każdym punkcie z jakimiś słodkościami, w sklepach, <laughs> nawet lody są o smaku Nutelli. No wszędzie stoją takie ogromne słoiki z napisem Nutella. No i tej Nutelli to jest dużo, w różnych kombinacjach. Właśnie są jakieś takie paczki nutellowe na drogę, są też bez picia, widziałam, są też dla dwóch osób. No jakieś takie cuda niesamowite z tej słodkiej Nutelli. Dlatego we Włoszech myślę, że jedzenie Nutelli jest jak najbardziej na miejscu. <laughs> Jeżeli kiedyś we Włoszech spotkaliście jakiś fajny produkt nutellowy, to koniecznie o nim napiszcie. A tymczasem ja Was pozdrawiam, przepraszam, że tak przed kamerą, ale jeszcze Wam pokażę. To jest grissini, Nutella, że tak powiem, w drogę. <laughs> Jedziemy dalej, a ja Was gorąco pozdrawiam. <laughs> Łapki do góry, pa pa!